Nasza parafia w Kuflewie pod wezwaniem świętego Marcina i Mikołaja powstała już pięćset lat temu. W dwa tysiące piętnastym roku obchodziliśmy hucznie pięćsetlecie, jubileusz, w którym mieliśmy szczęście uczestniczyć. Tutaj miejsce, w którym jesteśmy, nasz Kuflew, to dawno, dawno temu to był trakt przecinających się dróg.
Jestem, że tak powiem, tubylcem z dziada pradziada nawet, bo odnaleźliśmy historię mojej rodziny sprzed dwustu lat w tej parafii. Bardzo byłem przywiązany do starego kościoła. Łzy w oczach mi się kręciły, jak spłonął. Naprawdę płakałem jak dziecko. Pracowałem w starym kościele dziewięć lat.
Pamiętam to bardzo doskonale, bo jako tutejsza parafianka zostałam w nocy obudzona przez sąsiadkę, która bardzo mocno przeżywała i krzyczała, że, żeby wstawać, bo pali się nasz kościół. Kiedy otworzyłam drzwi, które wychodzą, ja widziałam tylko jedną wielką pożogę, jedny, jeden wielki ogień. To było takie coś, takie przeżycie, trudno mi to opisać, nawet w tej chwili jestem, jak o tym wspominam, poddenerwowana, bo tak mi się zdawało, że jakbym straciła nagle matkę, ojca, dzieci, wszystkich. Tego po prostu zabrakło, tego miejsca, gdzie można było przyjść do tej Matki naszej Niebieskiej, powiedzieć swoje cierpienia, bóle, radości, podzielić się wszystkim, co nas dotyczy. A tutaj tego miejsca nam zabrakło. No zostaliśmy po prostu bezdomni jako parafianie. Ale to był zryw dla nas, żeśmy bardzo szybko się pozbierali i budowaliśmy kościół, który naprawdę szybko powstał. Jest to miejsce taki nasz dom, chrześcijański dom. I tu możemy swoje sprawy powierzyć Bogu. Działamy tutaj jak możemy. Organista nasz bardzo nas angażuje, jestem chórzystką.
Kościół, tak jak powiedziała tutaj Zenia, taka, to jest nasza taka tutaj oaza. To jest takie jedyne miejsce yy, poza modlitwą i zarazem takiego troszeczkę życia kulturalnego, gdzie możemy się spotkać.
Wszystko, co dotyczy tej parafii, jest mi bardzo bliskie. No i chętnie przychodzę. Ile mogę, tyle, tyle po prostu z siebie daję.
Ten Kościół jednoczy tutaj ludzi. Wielu ludzi właśnie tutaj gromadzi. Ale przede wszystkim wiara, wiara w Boga i, i ta nasza staropolska religijność.